Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Księga Powtórzonego Prawa zachęca nas, a nawet nakazuje, abyśmy wrócili do Pana Boga z całego swego serca i z całej swojej duszy. Jeszcze nie tak dawno czuliśmy się jako Kościół bardzo silni i niewiele osób mówiło o potrzebie nowej ewangelizacji. Dzisiaj zastanawiamy się, co zrobić, żeby młodzież wróciła do Kościoła. Uczestniczyłem w spotkaniu, na którym jedna z osób zaproponowała, aby organizować zgromadzenia młodzieżowe, podczas których młodzi będą częstowani kanapkami przyrządzonymi przez starszych. Ktoś inny wstał i zaproponował, żeby to młodzi przygotowywali kanapki dla młodych. Zabrakło kolejnej osoby, która by wstała i powiedziała, czy kanapki mają być z dżemem czereśniowym, czy z wiśniowym. Oczywiście nie chodzi tutaj o kanapki. Chodzi o autentyczność, której potrzebuje świat i której wymaga od nas młode pokolenie. Tylko autentyczny Kościół, Kościół żywego Boga, w którym On objawia swoją moc, pociągnie młodych ludzi. Rzecz nie polega na tym, kto ma robić kanapki i z czego mają być zrobione kanapki, albo kto ma nimi częstować, jakiej wielkości mają być telebimy. Kościół na Zachodzie, i katolicki, i protestancki, organizował w minionym wieku wspaniałe spotkania dla młodzieży, imponujące pod względem technicznym, organizacyjnym. I co się okazało? Obydwa kościoły poniosły fiasko, ponieważ młodzież odeszła. Gdzie? Niestety do satanistów. Dlaczego? Ponieważ szuka tam mocy nadprzyrodzonej. Nadprzyrodzona moc, ta właściwa moc Ducha Świętego jest dla młodzieży w Kościele katolickim. Jeżeli zmienimy swoje relacje do siebie nawzajem, będziemy nie tylko jak Samarytanie ratujący potrzebujących, ale jak bracia i siostry w Chrystusie, pokorni względem Boga, pokorni względem siebie, uznający swoją wyższość i niższość, Dopiero wtedy będziemy mogli doświadczać tego, czego pragnie dla nas Chrystus. Mocy Ducha Świętego, nadprzyrodzoności. Dopiero wtedy złożymy wspólne świadectwo jako duchowni i świeccy. I tylko autentyczny Kościół pociągnie do siebie nowych ludzi i młode pokolenie. Na to zmaganie o swoją autentyczność, o naszą autentyczność, abyśmy byli Kościołem pociągającym, a nie odpychającym, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.